Witam was, kochani, bardzo serdecznie.
Cześć.
Witam, dzień dobry.
Za nami jubileuszowy odcinek 30. edycji. No i wielkie gratulacje, pierwsza czterdziestka.
No,
No tak, szykowaliśmy ją na jubileusz i akurat się udało.
Jak się czujecie z tym, że to właśnie do was należy ten tytuł i zdobyliście tą pierwszą czterdziestkę w tej edycji?
Nie, nie ma chyba takiego tytułu.
ja się trochę niezręcznie czuję z tym.
No właśnie, wypada nam teraz powiedzieć, że nie robi to na nas wrażenia. Od rana jutro idziemy tańczyć kolejny taniec. I jesteśmy tu dla przyjemności, a nie dla punktów, ale oczywiście to strasznie cieszy.
Nie. <laughs> Nie no, wypada też podziękować za to, bo to jest ogrom, ogrom pracy, godzin pracy na sali, więc no bardzo jesteśmy wdzięczni i dziękujemy za to, że to zostało docenione. I no ja się tak jakoś właśnie nieswojo jeszcze czuję, jakbym to pierwszy raz w tym programie w ogóle kiedyś dostała 40, więc nie umiem się...
A podobno to nie twój pierwszy raz. I nie pierwszy przy tango Argentino.
No tak, ale nie umiem się oswoić, nie jest...
Coś masz z tym tańcem.
Tak, no coś jest.
Tak, ale ja też pierwsze co pomyślałem, to wróciłem wspomnieniami dwie edycje temu z Maćkiem Zakościelnym, do tego tanga.
Tak. Znaczy, ja generalnie właśnie mówiłam Maurycemu, Maurycy przed naszym tańcem tego nie wiedział, żeby jakby nie miał presji, ale ja tańczyłam w tym programie 3 razy tango Argentino i 3 razy udało się 40 dostać. <laughs>
Całe szczęście ja o tym nie wiedziałem, naprawdę.
Także była presja mimo wszystko.
No, bo to by było... Tak, tak.
Ale właśnie, udało wam się, bym powiedział, uzyskać pewien ogień między wami na parkiecie. Czy ciężko wam to było uzyskać no, dzięki treningom? Bo nie ukrywajmy, tak jak tutaj jedna z par też próbowała w swoich sił w tango, nie do końca, bym powiedział, ten ogień między nimi na parkiecie był. Wam się to udało.
No ciężko nam się odnosić do jakiejkolwiek innej pary, kibicujemy wszystkim i jesteśmy zachwyceni wszystkim tym, co koledzy robią na parkiecie.
Tak.
Natomiast no my gdzieś to w sobie znaleźliśmy, zagraliśmy. Ja jestem aktorem, Sara ma olbrzymie doświadczenie sceniczne, więc też potrafi troszeczkę zwieść widzów i zbudowaliśmy gdzieś to między sobą.
Zwieść. Oby nie zwieść, ale tak, ale no to na pewno była metoda prób i błędów. Patrzyliśmy, jak to wygląda i ile szukaliśmy tego odpowiedniego złotego środka na to, żeby to nie było przerysowane, żeby nie było za dużo, ale żeby nie było za bardzo wsobne. Więc naprawdę skupialiśmy się cały tydzień na tym, jak wyważyć emocjonalnie to tango, żeby ono było ze smakiem, żeby było no takie, jak było. <laughs>
No było wspaniałe, wszyscy widzieliśmy, także tutaj ciężko powiedzieć coś innego, jakiekolwiek inne słowo, ale właśnie teraz macie tak naprawdę, bym powiedział, 5 dni na przygotowanie choreografii. Jak wam, no przede wszystkim Maurycy, czy się przyzwyczaiłeś do tego, że to jest tylko 5 dni?
Zaczynam się przyzwyczajać. Zaczynam się przyzwyczajać. Myślę, że moja percepcja i jakby poznawanie ruchów trwa coraz krócej, ale nadal to jeszcze jest duże, duże wyzwanie. No ale w tym programie nie ma innej drogi. Wszyscy mają te same zasady i te same warunki.
No, nie ma innej opcji.
Kochani, ja wam bardzo serdecznie dziękuję, trzymam kciuki i co, i widzimy się za tydzień.
Dzięki piękne.
I głosujemy na parę numer?
No, numer 1.
1. Dziękujemy bardzo.
Dzięki piękne.
Witam was bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Witam, cześć.
Jesteśmy po jubileuszowym odcinku, 30. edycja. Jak wy się czujecie, bo 3 czy 4? 3 odcinki już za nami.
Tak, 3 odcinki za nami. No to był wyjątkowy wieczór, więc dlatego pozwoliłam sobie na odrobinę szaleństwa, nie tylko w choreografii.
Myślę, że będziemy zapamiętani akurat z tej choreografii podczas jubileuszu, więc ta obietnica została chyba doprowadzona, dojechaliśmy do końca.
No ja się przyznam, że potrzebowałem chwilę, żeby przetrawić i przeanalizować, co się aktualnie wydarzyło na parkiecie, ale uważam, że to jest bardzo duży plus, bo wywołało to tyle emocji, tyle się działo na parkiecie. No zresztą to też było widać zarówno po punktacji, jak i po widowni. Więc no właśnie, czy wy jesteście zadowoleni z tego, jak to wyszło?
Znaczy zawsze może być lepiej, wiadomo, ale utrzymaliśmy się.
Nie, było dokładnie, było fantastycznie. Ta choreografia generalnie była naprawdę na linii. Ostatnio było dużo, ale ta była bardzo wymagająca dla mnie też. Nie mówiąc już o tym, co Wiktoria robi, bo ja tego nie rozumiem. To jest kosmos, jak widzieliśmy na materiale. Ale dowieźliśmy ją do końca. Było bardzo blisko, żebyśmy się wysypali, <laughs> więc jak tylko skończyliśmy, to ja miałem takie okej, może nie mówię, że ostatni raz aż tyle, ale no na pewno do poniedziałku pobędę sobie z tą ulgą.
Co było najtrudniejsze w tej choreografii?
Kontrast pomiędzy, no.
Pogodzić quick stepa, czyli tę taką płynność i też formę z tym szaleństwem. I to też było jakby główne wyzwanie i główny pomysł w tym, że czy da się to pogodzić?
Tak, gdzie biegniemy, o czym jest ten quick step i to szaleństwo i żeby ono nie wyszło takie slapstickowe, sztuczne, tylko żeby się w nim puścić, ale z drugiej strony natychmiast złapać z powrotem tą formę i dostarczyć to, co potrzebujemy, pokazać też jury, pokazać postęp, pokazać oczywiście świetne warunki i technikę Wiktorii, więc no to przełączanie się.
Wiktoria, za tobą tak naprawdę bym powiedział już w sumie ze 2 miesiące treningów.
Będą 2 miesiące?
Już prawie, dokładnie, no, 7 tygodni.
Co było i jest aktualnie dla ciebie najtrudniejszym elementem w przygotowaniu do każdego z odcinka? Bo tak naprawdę na początku to był miesiąc na zapoznanie się z każdym stylem. Aktualnie to jest tydzień na choreografię. Co jest dla ciebie największym wyzwaniem?
Wszystko jest największym wyzwaniem. Nie, naprawdę, bo ja nie mogę powiedzieć, a to mi wychodzi, a to mi nie wychodzi, tylko jednak ten mózg i to ciało musi szybko procesować, szybko przetwarzać, szybko realizować, a ja też jestem niecierpliwa, więc, a czasami też jestem wrażliwa, więc te emocje po prostu dochodzą do jakiejś tak, o, muszą się wylać, uff, dobra, jedziemy dalej, Kamil już się nauczył.
Tak.
<laughs>
Tak, byleby płakanie nie było po make-upie, więc <laughs> próbujemy dociskać śrubę przed make-upem, potem już wszystko ładnie można zamalować i jechać dalej.
Bo mnie się wydaje, że warto też żyć tak, że kiedy dochodzisz do granicy, że wydaje ci się, że już nie mogę, okazuje się, że można.
Tylko czasami jest tak, że ta szklanka się przelewa, no i wtedy jest gorzej.
Oj, tam przelewa, oj, tam się przelewa, się wytrze i się wypije, podpije, zrobi i będzie dobrze.
Szklanka wody to w przyszłym tygodniu zapraszamy, tam będzie się przelewało, bo mamy taki utwór.
<laughs>
Beaty Kozidrak, Bajm, bo to będzie odcinek też tematyczny, więc będziemy pichcić nowe choreografie, nowe pomysły, zobaczymy, czy się przeleje wtedy. Teraz był menisk wypukły, tak lek, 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 ale wytrzymaliśmy.
Nie.
No dobra, ja jestem ciekawy, co w takim razie jest dla ciebie najłatwiejsze w tych wszystkich przygotowaniach. Czy jest w ogóle taki element? Bo trudy trudami, ale na pewno są pewne elementy, które przychodzą ci od tak.
Ot tak, kurde, nie?
Koncentracja.
Okej.
Ja uważam, że koncentracja. Wiktoria ma niesamowity dar, objętość tego, jak długo potrafi być skupiona. Bardzo często ja potrzebuję chwili przerwy, odświeżenia, kawy czy coś przegryźć, gdzie Wiktoria zostaje wtedy na sali i mówi, dobra, to ty masz przerwę, a ja po prostu powtarzam dalej. Więc no to jest imponujące.
Masz odpowiedź.
<laughs>
<laughs> Bo mnie nie przyszła odpowiedź. No ale dobra, no może tak.
No dla ciebie to jest normalność już.
Tak.
Tak. A Kamil, który cię obserwuje z boku i jest tą, uczy cię na bieżąco, no to widzi bardzo dobrze wszystkie plusy i minusy twojej osoby.
Tak jest.
Tak, tak naprawdę najłatwiejsze to jest ten ból poranny. To jest już, da się do tego przyzwyczaić, że tak,
Chleb powszedni.
Tak jest.
ktoś mówi, boli mnie, no wiem, no dzisiaj boli to, jutro boli tamto, zasypiasz, boli, wstajesz, boli. <laughs>
Masz tak naprawdę po raz pierwszy zderzenie, bym powiedział, z tego rodzaju natężeniem, jeżeli chodzi zarówno o pracę, o to, co się dzieje. Jest dużo ludzi na odcinkach, dużo komentarzy po odcinkach. To wszystko, jak ty sobie z tym radzisz, żeby gdzieś tam mieć czystą głowę cały czas, skupić się na tym, co jest tu i teraz, a nie skupiać się na tym, co myślą ludzie, opinie, komentarze i tak dalej.
Więc się nie skupiam, nie czytam.
Nie czytam komentarzy i to była złota rada Vanessy Aleksander.
No to jest...
Ale ja i tak nie czytam, więc nie, że przestałam, tylko po prostu nie czytam, bo jakby nie da się tego wszystkiego zmieścić w głowie, więc trzeba dokonać wyborów. Albo robimy to, co mamy przedstawić i zrobić, albo się skupiamy na innych rzeczach, więc a to na pewno nie pomaga. W tej koncentracji, o której mówi Kamil.
To ja... Tak, to prawda.
I między telefonami, gdzie jedna córka na skrzypce, druga córka, potem telefon do męża, ogarnianie wszystkiego, więc naprawdę jakby nie ma czasu na te komentarze.
Ale ja się zapytam, bo bardzo często w komentarzach pojawia się zapytanie, czy tam w ogóle informacja o tym, internauci punktują, że no dobra, ale ona ma doświadczenie. Jak to jest z tym doświadczeniem?
Ale tanecznym doświadczeniem?
Tak.
Nie, można mieć miłość do ruchu. Ja bym to tak nazwała, bo jako konkretnego doświadczenia ani w tańcu towarzyskim, ani w żadnym innym tańcu nie mam. Więc aktorzy mieliśmy też zajęcia ruchowe w Akademii Teatralnej, więc raczej podziwiam ludzi, którzy przychodzą tutaj bez żadnego doświadczenia.
No i to jest piękna kropka na sam koniec. Także dziękuję wam bardzo serdecznie i co, widzimy się za tydzień i głosujemy na parę numer 4.
4.
Witam cię, Tomku, bardzo serdecznie.
I ja również witam bardzo serdecznie.
Za nami jubileuszowy odcinek Tańca z Gwiazdami, no i padła pierwsza czterdziestka w 30. edycji Tańca z Gwiazdami.
W 30. 40 padła zasłużona. Maurycy z Sarą zrobili piękny pokaz dzikiego, pięknego, jak się też Maurycy rozebrał, Sara pokazała nogi, to było takie uzupełniające się, ta czerń, dzikość ciała. No ładne to było bardzo.
No wydaje się, że dzisiejszy odcinek bardzo dużo pokazał pewnego rodzaju progresu w uczestnikach, moim zdaniem. U Wiktorii po raz kolejny na bardzo wysokim poziomie taniec. Jak ty byś go ocenił?
Myśmy go oceniali, dawaliśmy dziesiątki, dziewiątki, więc bardzo wysoko. Ja na pewno też dałem, ja dzisiaj dałem dziewiątkę, bo często tak sobie tak myślimy, że mamy takie połówki i tak patrzymy, jak to wypośrodkować. Idą za każdym razem prawie łeb w łeb z sobą, bo nie schodzą poniżej swojego poziomu, więc po pierwsze, no są świetni. Wiktoria bardzo ciężko pracuje, ma doświadczenie też teatralne, więc bardzo fajnie miksuje to wszystko z tą dramaturgią i z grą aktorską, ale pokazuje też, że potrafi tańczyć, tak jak dzisiaj potrafiła zagrać coś, co jest nieatrakcyjne, a potem pokazała za chwilę, że na pstryk pokazuje, że potrafi to zmienić, więc bawi się tym, super.
A dzisiaj na dole tabeli znalazł się pan Tomasz Karolak. No właśnie, z jakiego powodu?
Z jakiego powodu, to trzeba by już zapytać Tomka, ale trochę widać z jakiego powodu, że Tomek idzie jakby jednym pomysłem, że on próbuje, dochodzi, ale trzeba włożyć dużo pracy, żeby przeskoczyć pewien próg trudności i zobaczyć, jaki będzie efekt się za tym krył.
A Tomek chyba nie chce tego przeskoczyć progu. Nie wiem dlaczego, czy z braku czasu, czy z niechcenia. I wtedy troszkę schodzi poniżej tego progu i mówi, a bo to miało tak być na wesoło. I jest bardzo wesoło i za to mu dziękujemy. No ale mamy tutaj problem, czy oceniać wesołość, czy oceniać też pewien progres, tak jak u innych startujących par.
Ale wydaje się, że tutaj też od razu padła zgryźliwość. Pani Iwonka w kierunku pana Tomasza Karolaka wydała opinię na temat tańca, a z drugiej strony pan Tomek się odgryzł tym, że wszyscy oceniają pani Iwony stylizację.
No to było takie na gorąco, na bieżąco, myślę, że takie bardziej kokieteryjne, takie przerzucanie sobie. Nie wiem, czy to była w tym jakaś duża złośliwość, bo przecież wiadomo, że Tomek zdaje sobie sprawę, że nie ocenia tu Iwony, a Iwona ma prawo oceniać Tomka, ale chyba Iwona powiedziała, że chciałaby się przespać z Tomkiem przez jego tańcem, więc <laughs> może nie było tak źle.
Tak. <laughs> No ale właśnie, dzisiaj zobaczyliśmy wspaniałą parę współprowadzących. Jak ty byś ich ocenił?
Mówimy o Kasi i Piotrze.
O Kasi, o Piotrze.
Po pierwsze, oni mają prawo tu być i też na takich zasadach wspomnieniowych i bardzo zabawowych, bo przecież oni to robili tyle lat. Więc dzisiaj super, że się przemiksowały znowu pary prowadzących, że znowu mamy takie wspomnienie tego, do czego byliśmy przyzwyczajeni i publiczność. Więc taki jakby trochę kołem czas się cofnął. Bardzo to było fajne, śmieszne i dla ludzi pewnie bardzo bliskie.
Tomku, bardzo serdecznie ci dziękuję i co? I widzimy się za tydzień.
Bądźcie, bądźcie, bądźcie z nami.
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki.
Kochani, dzisiaj skończyliście w połowie tabeli z 30 punktami. Jak się czujecie po odcinku? Czy jesteście zadowoleni z tego, jak wam dzisiaj wyszedł taniec?
Przeżyliśmy.
Przeżyliśmy. Jestem surowym recenzentem. Nie znoszę po prostu budowania tych takich nieprawdziwych historii, które mają ociekać lukrem i cekinami. Ja jestem osobiście niezadowolony z siebie, ale to już było.
Ja jestem z siebie zadowolona.
To już było. Zostawiam to za swoimi plecami. Idziemy dalej. Czwarty odcinek jest na to, żeby się odkuć. A jeśli mówisz o tabeli, to jesteśmy w tak zwanej średnicy. Uważam, że to bardzo dobre połączenie, bo tak, ktoś prowadzi przodem, no i jeszcze ktoś osłania tyły, więc jesteśmy bezpieczni.
My się rozgaszczamy.
Tak.
Ale ja nie ukrywam, ja jestem, Olek, bez ciebie bardzo dumna i zadowolona. Miałeś naprawdę ciężki tydzień i jeszcze miałeś jive'a, jednego z najtrudniejszych tańców, jaki mogłeś dostać.
A czyli teraz mi mówisz, że to był najtrudniejszy.
Tak, bo nie mogłam ci tego powiedzieć wcześniej, bo byś w ogóle już się mi tutaj załamał.
Spoko.
I Olek się 58 razy przed wyjściem mnie pytał, ale to jest o tak, to jest okej, tak? Ale to będzie dobrze, tak? Było dobrze, jest super, a będzie jeszcze lepiej, więc naprawdę jesteśmy tutaj razem i ty się w ogóle o to nie martw.
O, dziękuję, dziękuję ci za to. Dobrze, że mam taką partnerkę.
No.
Ja jestem wściekły przede wszystkim na moją mimikę, która wymknęła się spod kontroli i dziwne, że botoks nawet tego nie utrzymał. A co innego mówili mi kiedyś w klinice medycyny estetycznej, albo puścił po prostu przez to, że go wypociłem na salach treningowych.
Wypociłeś go.
Ale dobra, skończy się sezon, zadbam o to, być może już nie będę robić tak głupich min.
Za tobą, Olek, bym powiedział, 2 miesiące prawie przygotowań do Tańca z Gwiazdami. Co było najcięższym elementem tych przygotowań?
Chodzenie. Okazuje się, że chodzenie w tańcu nie ma nic wspólnego z takim chodzeniem, jak idziemy sobie na przykład ulicą. Daria zaczęła mnie uczyć.
No właśnie próbuję mu wytłumaczyć, że jednak ma, ale...
Tak, okazuje się, że w moim przypadku nie ma, ale spoko, jesteśmy dopiero w trzecim odcinku. Myślę, że przyjdzie jeszcze na to czas, że będę potrafił chodzić w tańcu. To naprawdę jest jakaś magia, jakiś miraż po prostu. Ja myślałem, że taniec to jest taki lekki, okazuje się, że sztuka, bo to jest sztuka, która nazywana jest tym pięknym słowem, a czasem męczącym słowem, które bardzo często pojawia się na naszych salach treningowych, czyli taniec mimo wszystko, w moim przypadku przez małe T, w przypadku Darii przez wielkie T, jest czymś, czego nie może pojąć taki laik jak ja, że tu naprawdę wystarczy niby czerpać z prozy życia, czyli jak idziesz na przykład od prawej nogi, to idzie naturalnie lewa ręka. U mnie niestety nie działa to. Mam nadzieję, że w końcu to włączymy po jakimś czasie.
Kochany, czy możesz mi pomóc przekonać go, że jest super?
Tak, no.
Bo mi nie wierzy, cholera jedna, no.
Że Olek jest super?
A nie jest?
No oczywiście, że jest.
I super tańczy, prawda?
Dziękuję wam bardzo.
Jest zdolny.
No oczywiście, że tak.
Pomóż mi mu to powiedzieć.
Jakby ja się zastanawiam, co tu poszło nie tak, że nie wierzysz w to.
Wiesz co, bo ja jestem bardzo surowy wobec siebie, ale to jest dobre, bo to mnie trzyma w ryzach jakiejś rzeczywistości. Ja nie lubię odfruwać, nie lubię odlatywać. Oczywiście wiem, że czasem mógłbym wyluzować, trochę zdjąć, mógłbym siebie pochwalić. Po prostu każdy terapeuta by to pewnie powiedział, przytul siebie. Przytul siebie i doceń. Na szczęście mam od tego Darię, ja jeszcze do tego dojrzeję, ale też cieszę się, bo ta recenzja, którą sobie zawsze wystawiam, jest też parafrazowana innym słowem, czyli jest ambicją. Jestem bardzo ambitny. Wolę podejść tak, ambicjonalnie, niż po prostu odpuszczać i mieć, przepraszam za wyrażenie, mieć na to wywalone. Bo jeśli ktoś zaprasza mnie do tak prestiżowego projektu, jakim jest Taniec z Gwiazdami, nie chodzi tu o faktury, które później wystawię za ten program, nie chodzi tutaj o budowanie sociali. Nawet gdybym to zrobił absolutnie za darmo, chciałbym to zrobić na 102%, a nie na 95%. Po prostu tak już mam. Szkoda, że nie miałem tego w szkole, chociażby na lekcjach matematyki. Po prostu jako dorosły człowiek bardzo dużo od siebie wymagam, ale na szczęście mam też taką partnerkę, która pozwala mnie utrzymać właśnie też w myśleniu o tym, że warto być ambitnym. Tylko mam nadzieję, że ta ambicja nas nigdy nie spali i nie będziemy tacy za bardzo ściśnięci, że to musi być takie po prostu korekt. W czwartym odcinku obiecuję sobie przed waszymi kamerami, że chcę zacząć się tym po prostu bawić.
To ja bardzo mocno trzymam kciuki, tutaj już nas panowie wypraszają, także dziękuję wam bardzo serdecznie.
Panowie, kolego drogi, czy ty możesz pokazać? Przepraszam bardzo, nie wiem, czy wiecie, zdradzimy wam kuluary Tańca z Gwiazdami. Tak, my z Darią mamy prywatną ochronę. Pokaż, proszę bardzo, pokaż tutaj naszych wspaniałych panów.
Formacja żółwia. Nie.
Panowie, czy możemy już iść? Tak, dziękujemy bardzo.
No.
Czekajcie, bo zawsze chciałem się poczuć jak prawdziwy VIP.
<laughs> Są najlepsi na świecie.
Nagrajcie to, jak my wychodzimy z ochroną. Zawsze chciałem to poczuć, jakie to jest uczucie mieć taką prywatną ochronę. Dobra, to my idziemy tak naturalnie. Panowie, pójdziecie z nami?
Tak, a my zostajemy.
Zapraszam. Dobra, a my idziemy.
Także dziękuję bardzo.
Dziękujemy wam.
Co prawda studio jest puste i nikt nam nic nie zrobi, ale popatrzcie, że jesteśmy naprawdę chronieni.
Buzi, pa!